Monster, monster, monster high. M-O-N-S-T-E, monster, monster. The party never dies. Monster high, monster high, monster, monster high. Freaky, she can fly, monster high. We're student bodies,
Wilkołak czy wampir? <laughs> A czemu nie obydwu?
Obydwaj są totalnie, no wiecie.
Gadacie o chłopcach?
Nie tym razem. Wchodzi na ekran nowy film. <laughs> Zmierz ich?
Dokładnie, zmierz ich trzy. Kropla, co przepełniła czarę. Pierwsze dwa widziałam 1000 razy każdy, a ty ile razy?
O, nigdy nie widziałam filmu.
Co?
O co wam chodzi? Mam 16 dni, nie miałam jeszcze okazji.
Upiorki, mamy ważną misję. Do audytorium!
Hej, z drogi! Przejście dla potrzebujących!
To będzie jej pierwszy film. Reportaż z planu to drugi film.
Ważne, aby pierwsze spotkanie z filmem Franki było perfekcyjne. Draculoro, ty włącz projektor. Laguna, zajmij się dźwiękiem.
Ja zajmę się basami.
Nie zapomnij o popcornie.
I chusteczkach.
O, może pomogę?
Nie, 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 nawet nie rusz palcem.
Tylko ciesz się filmem.
Hej, lalki! Znam się trochę na prądzie i wygląda na to, że przeciążycie!
Jak teraz mamy obejrzeć film?
Tak, aż mi śruby skwierczały na myśl o oglądaniu. Co?
Kontakt!
I jak film?
Czadowy! <laughs> Strasznie ci się spodoba!
Tak, to daje 1000 i raz.